To jest bitwa. MMA Poznań znów w klatce na wojnę. Jedziemy.
Polska Akademia Krav Maga TV. Dzisiaj jesteśmy w siedzibie klubu Samolewski Gym. Ze mną Grzegorz Samolewski i Paweł Jóźwiak.
Witam.
Witam.
Dwaj dobrze znani w Poznaniu wojownicy, trenerzy sztuk walki i teraz również promotorzy MMA. Spotykamy się tutaj nieprzypadkowo, ponieważ za kilka dni, w weekend 16 i 17 listopada w sali Citizen w Poznaniu odbędzie się, no właśnie, można powiedzieć taki weekend sportów walki poznańskich, a dokładnie Panteon Mistrzów i Wieczór Sportów Walki. Organizatorzy, powiedzcie nam, widzom, co to dokładnie się zapowiada.
Jest to dokładnie Panteon Mistrzów, czwarta edycja już. Tutaj z Grzegorzem działamy od ładnych paru lat, a jeszcze przy tym, o czym opowiemy, zrobiliśmy też kilka poważnych tematów. Tutaj szczególnie zwłaszcza Grzegorz jest bardzo doświadczony w galach zawodowych i jakby dzisiejsze spotkanie jest po to, żeby też opowiedzieć, kto stoi za Panteonem, kto stoi za Wieczorem Sportów Walki.
Tak, zapraszamy wszystkich 16-17 listopada. Nazwaliśmy to Weekend Sportów Walki, żeby tak obrazowo wziąć to w jeden zbiór. Odbędą się zawody amatorskiego MMA, zawody amatorskiego K1 i Muay Thai i Submission. Dlatego nazwaliśmy to całym weekendem, bo przez cały weekend będą walczyć wojownicy najlepsi tutaj z Wielkopolski, z całego kraju. Mam nadzieję, że przyjadą licznie tutaj, pokażą to, co najlepsze, jeśli chodzi o MMA, K1 i Submission.
Ponieważ jest to czwarta edycja, także współpracujemy już z klubami z całej Polski. Poznań jest tak fajnie położone, że praktycznie wszystkim jest i po drodze, i jest dobry dojazd. I myślę, że przed nami wspaniałe walki.
No właśnie, to zacznijmy od początku. Idea Panteonu Mistrzów jako takiej imprezy, takich amatorskich zawodów, na których młodzi ludzie, ponieważ z tego co wiemy, mogą tam startować i dzieci, i zawodnicy, którzy mają już jakieś doświadczenie. Mamy zawody MMA, mamy zawody Submission. Teraz podczas tej edycji będą również na osobnych matach zawody boksu tajskiego i K1. Jak się zrodziła ta idea i w jakim celu właściwie?
To, że to już tutaj mamy to dosyć ładnie poukładane, to jakby <clears throat> jeśli chodzi o MMA, no to jest składowa kilku elitarnych sztuk walki, typu właśnie na przykład Muay Thai, która decyduje o walce stójce, zapasów, która decyduje o sprowadzeniu do parteru i brazylijskim jiu-jitsu, która jest królową, jeśli chodzi o walkę w parterze. Natomiast tutaj myślę, że Grzesiu opowiesz, jak to mniej więcej widzimy naszymi oczami, jak to poukładaliśmy i w jakim kierunku będzie to zmierzało.
To znaczy MMA jest, tak jak Paweł stwierdził, składową tych kilku dyscyplin i zawodnik musi rozwijać się w każdej z tych dyscyplin, dlatego dajemy mu możliwość startów nie i globalnie w MMA w sensie, że może się sprawdzić we wszystkich tych płaszczyznach, ale jak jeszcze nie czuje się w którejś w 100% przygotowany, no to wybiera sobie tą, w której czuje się teraz gotowy do walki, więc albo submission, jeśli jest gotowy do walki parterowej, albo K1 czy Muay Thai, jeśli czuje się w sile, jeśli chodzi o stójkę, nie? Tym naszym celem jest MMA, ale to MMA składa się z kilku takich dyscyplin, dlatego w każdej tej dyscyplinie ten zawodnik powinien się rozwijać i my mu dajemy taką możliwość. Jeśli chodzi o pomysł Panteonu Mistrzów, to tak jak mówimy, każdy zawodnik na tym etapie już dzisiaj, tak gdy te sporty są tak popularne i tak rozwinięte, to powinien nawet jako amator podchodzić profesjonalnie do treningu i do całego zakresu i my też jako organizatorzy chcemy tak profesjonalnie podejść, stworzyć zawodnikowi całą drogę, każdy szczebel kariery, od początkującej poprzez amatorską, poprzez pierwsze walki zawodowe, poprzez walki wieczoru na najlepszych czy naszych galach Night of Champions tutaj w Poznaniu i otworzyć mu drogę, karierę międzynarodową. I taki jest pomysł. Od pierwszego kroku w danej dyscyplinie poprzez każdy szczebel kolejny, żeby mógł się rozwijać, żeby nie było od razu z pierwszej walki amatorskiej przeskoku do walki zawodowej, bo to czasami się źle kończy dla zawodników. Stworzyliśmy razem z Pawłem całe zaplecze, cały schemat, jak ten zawodnik powinien trenować, jak powinien się przygotowywać, kiedy startować, ile walk amatorskich, ile zawodowych, żeby otworzyć mu drogę do kariery międzynarodowej.
Bo dla nas nawet jest także bezpieczeństwo młodych ludzi, którzy pragną jakby spełnić swoje marzenia i zaistnieć jako wojownicy i rozpocząć jakąś tam karierę. Z tym, że to jakby pamiętam swoje pierwsze walki w MMA zawodowych, gdzie dochodziło do takich scen, gdzie po prostu osoby nieprzygotowane ginęły szybko po prostu od ręki zawodowca, bo nie było jakiejś takiej weryfikacji. No i trzeba z tym skończyć, trzeba jakby postawić na profesjonalny sport. My tutaj z Grzegorzem próbujemy jakby Zrobić taką bazę logistyczną dla młodych ludzi, spowodować, żeby nie dochodziło do jakichś niepotrzebnych walk, gdzie spotykają się osoby o różnych poziomach, bo to jest złe i to też nikomu nie służy. Natomiast osoby, które będą miały talent, będą bardzo ciężko pracowały, takim osobom chcemy pomóc i takie osoby chcemy promować, to jest nasze zadanie.
A w jaki sposób chcecie zapewnić właśnie to bezpieczeństwo? W jaki sposób dzielicie, staracie się oddzielić zawodników doświadczonych od tych mniej? Jaki jest podział? Czy to jest na przykład do 5 walk stoczonych amatorskich?
No to właśnie był właśnie Grzegorz o tym mówił, między innymi, że mamy ideę pierwszego kroku, to jest właśnie w Panteonie jest ten pierwszy krok, gdzie zawodnicy, którzy nie mieli w ogóle żadnych walk, jest to ich debiut, odbywają jedną walkę, na tym jakby się kończy i potem są walki dla początkujących, osoby, które czują, że się sprawdziły w pierwszym kroku psychicznie, dały radę, bo często jest tak, że osoba, która dopiero raz pierwszy walczy w pierwszym kroku, ona psychicznie nie wytrzymuje i po paru sekundach widać, że nie nawiązuje walki i to, jeżeli wiemy, że to jest pierwszy krok, sędzia jest uczulony, szybko przerywa, żeby nic się nie stało. Natomiast osoby, które już psychicznie się sprawdzą na ringu podczas walki, no to idą dalej. I to jest, następnie to są walki dla początkujących, średnio zaawansowanych i później przechodzimy do turniej ograniczonej formuły, gdzie tam jeszcze są jakieś minimalne ograniczenia, no i wreszcie turniej full contact, gdzie mogą walczyć też zawodowcy.
I co, czy z tymi zawodowcami staracie się pójść jakoś dalej? Ponieważ jaką ideą jest wieczór sportów walki, ta wieczorna gala? Z tego co wiemy, najlepsi z Panteonu będą mogli zaprezentować się również.
Tak, i tego nie kryjemy i często to pokazujemy, że zawodnicy, którzy pokazują się na naszych imprezach w dobrej formie i prezentują bardzo wysoki poziom, czy widać, że nawet jak ten poziom nie jest jeszcze mistrzowski, ale widać, że oni pokazują dużo serca, dużo chęci i wiążą z tymi dyscyplinami jakąś przyszłość, że to nie jest przygoda na jedną walkę, tylko przygoda na kilka, czy widać, że zawodnik też ma odpowiednie podejście, myśli o karierze w tej dyscyplinie, no to tym zawodnikom będziemy chcieli pomóc w tym słowie, w tym znaczeniu, że będziemy chcieli budować ich kariery, w sensie umożliwiać im walki, czyli podnosić swój poziom sportowy, no po to, żeby dążyli do tego mistrzostwa, nie? I żeby je osiągnąć.
To też jest takie wspólne działanie, że my jakby z Panteonu, czy z każdej edycji następnej poznajemy się, poznajemy trenerów, poznajemy ich uczniów, poznajemy też zawodników, jak oni się spisują podczas walk. I to środowisko integruje się. My jakby też współpracujemy w jednym wielkim kierunku, żeby wypromować Polaka, który właśnie będzie tym mistrzem, który będzie reprezentował Polskę na arenie międzynarodowej.
I tutaj jakby, tak jak powiedziałem, cały zespół od trenera po promotora, po dziennikarzy, no, będą budowali tak naprawdę taką autostradę, którą młody człowiek może wyskoczyć i nie wiem, walczyć w Stanach Zjednoczonych, czy walczyć w Emiratach Arabskich, no, gdzieś po prostu, gdzie to ma sens, gdzie ma gwarantowany rozwój.
Dlatego wyciągamy rękę do każdego. My chcemy z każdym współpracować, z każdym rozmawiać, który ma podobną wizję, nie? Bo ta wizja jest przemyślana, ten zawodnik ma pewne szczeble kariery, które tak jak ona powinna się toczyć prawidłowo, tak tutaj będzie miał taką szansę i apelujemy i wyciągamy rękę do wszystkich zawodników, trenerów. My jesteśmy otwarci na współpracę i to tylko od nich zależy.
Dlatego do wszystkich, tak.
My <clears throat> mamy jakiś pomysł i chcemy się z nim podzielić, nie? To nie jest tak, że my się zamykamy. Na pewno my chcemy współpracować z wszystkimi, zapraszamy wszystkich na te zawody.
Wszystkie środowiska właśnie, dlatego MMA, dlatego K1, dlatego Muay Thai. No i to jest główna idea właśnie Panteonu Wieczoru Sportu Walki.
Tak, ponieważ te sporty walki są jeszcze trochę tak pobieżnie widziane, a mają dużą perspektywę, bardzo dużo osób ćwiczy, nie? To widać na salach treningowych u nas i ci zawodnicy zostawiają naprawdę litry potu i dużo serca i umiejętności tutaj na matach, a nikt ich nie zna, nie? I jak gdyby są prawdziwymi mistrzami dla nas, nie?
To prawda.
Dla trenerów, dla zawodników, dla przyjaciół, a my chcemy ich pokazać szerszej publiczności i te Panteon Mistrzów, Wieczór Sportu Walki i gale zawodowe mają w tym pomóc.
No właśnie, w Polsce pokutuje cały czas taki obraz tych nowoczesnych sztuk walki, bo może karate, judo mają już troszeczkę inną opinię, natomiast MMA, brazylijskie jiu-jitsu, boks tajski, one cały czas się kojarzą z jakimiś podziemnymi walkami w klatce, prawda, gdzie takie ludzkie koguty zabijają się po prostu za jakieś marne grosze. Jak walczyć z tym obrazem? I czy właśnie Panteon jest taką próbą przełamania?
Znaczy, próba nie jest tylko próbą, bo to jest, odnosimy sukces. W tej chwili odbywają się Mistrzostwa Polski, gdzie po raz pierwszy będzie około 1200 zawodników. Walczyło w brazylijskim jiu-jitsu, czyli takiej, można powiedzieć, fundamencie walk MMA. I także jak i w brazylijskim jiu-jitsu to jest nierozerwalny rozwój, także w MMA to się dzieje. Także coraz więcej będzie osób, które trenowało na przykład brazylijskie jiu-jitsu, stąd jakby rozumie, co się dzieje w MMA, w związku ich rodziny też w związku z tym będą słabe, a gdzie ćwiczysz, a co ćwiczysz? I to się dzieje, ale to, czego brakowało, także wydaje mi się, ja akurat miałem to szczęście, że byłem dobrze, że tak powiem, miałem taki szczęśliwy los mnie potraktował bardziej niż miałem jakąś bazę promotorów, bo nie miałem, tylko po prostu byłem waleczny i gdzieś tam po drodze załapałem się na telewizję Polsat, były jakieś wywiady, był TVN Turbo. Stąd po prostu ten uśmiech losu został taki wykorzystany i powiedzmy ktoś mógł poznać Pawła Jóźwiaka i albo go polubić, albo nie i kibicować mu. Stąd miałem walki między innymi w konfrontacji sztuk walk, bo po prostu wiedzieli, kim jestem. I my z Grzegorzem właśnie planujemy, żebyście wy Państwo poznali zawodników, polubili ich, dowiedzieli się o tym, że mają rodziny, że mają dzieci, że to Są osoby w różnym wieku, bo i trenują i młodzi ludzie, i trenują osoby, które mają 30 lat. I taką szansę naprawdę takiego zajrzenia od kuchni do naszego życia.
Skoro już jesteśmy przy liczbach, bo wspomniałeś o tym ponad 1000 zawodników, którzy lada moment pojawią się w Poznaniu na Mistrzostwach Polski. Jak to wygląda z Panteonem i Wieczorem Sztuk Walki? Jak to wyglądało w poprzednich edycjach? Ilu zawodników się zgłaszało? Ilu przewidujecie teraz? Czy na ilu liczycie tak naprawdę?
Zakładamy około 300 w sumie w tych dyscyplinach, około 300 osób startujących i to są takie realne, myślę, liczby i oczywiście zapraszamy wszystkich. Jak gdyby miejsca starczy dla każdego, ale tak realnie, biorąc pod uwagę doświadczenie z poprzednich imprez, to myślę, że na tyle osób możemy liczyć i tyle jesteśmy w stanie przyjąć spokojnie i oni bezpiecznie, zgodnie z przepisami jesteśmy w stanie przeprowadzić te zawody. Oczywiście chcemy się rozwijać tak jak każdy i chcemy zapraszać coraz więcej tych klubów. Chcemy przekonać do siebie, zaprosić, przyjedźcie, zobaczcie, zobaczycie jak my to robimy i zapraszamy do współpracy. Myślę, że będziecie zadowoleni.
A powiedzcie mi, jakie macie ambicje? Ponieważ takich amatorskich lig MMA Submission jest całkiem sporo. Mamy amatorską ligę MMA, mamy Mistrzostwa Polski Północnej, mamy Mistrzostwa Pomorza, mamy ten nieco bardziej wypromowany z wiadomych względów Puchar KSW. Na co wy liczycie? Chcecie być taką organizacją, powiedzmy, o zasięgu wielkopolskim i gdzieś może coś...
To znaczy, to nie jest tak, że my liczymy, bo korzenie współpracy mojej z Grzegorzem to są lata 2003 bodajże rok, gdzie odbyła się pierwsza bodajże na pewno w Poznaniu.
Pierwsza sobota sportów walki na ulicy Bukowskiej na sali Grunwaldu
Byliśmy pierwsi, którzy pokazali, że można organizować zawody MMA. To wtedy naprawdę było groźne. Ja się bałem, że coś się stanie.
w połączeniu z K1, bo na macie odbywały się wtedy również zawody K1 i nawet pan Damian Ławniczak, czyli mistrz świata w kickboxingu, uczestniczył w tych zawodach. To był 2003 rok i od tego czasu krok po kroku dokładamy jakąś cegiełkę do tego i
Także my jakby, to nie jest tak, że my się nagle pojawiliśmy i chcemy kogoś naśladować. W tej chwili nasza współpraca z Grzegorzem po prostu jest ciaśniejsza, po prostu, bo każdy z nas gdzieś tam się realizował. Ja na polu, powiedzmy, brazylijskiego jiu-jitsu, Grzegorz na bazie Muay Thai. Natomiast w tej chwili jakby wracamy do tego, co już było. Aczkolwiek po drodze zrobiliśmy bardzo dużo gal. Ja jeszcze miałem przyjemność walczyć u Grzegorza na XV Series. To była moja...
tak X-Fight Series, taka cykl gal również na AWF-ie.
Tego było dużo, naprawdę, tak jakbyśmy... Chcemy Państwu też opowiedzieć o naszym działaniu, także promotorskim, gdzie dużo się działo i taką historią, taką CV-kę, którą jakby mamy, to mamy bardzo bogatą.
Jeśli chodzi o te organizacje, które wymieniłeś, no będziemy jakby, myślę, współpracować, mam nadzieję, i będziemy po prostu...
To znaczy, my się cieszymy, że to widać, jak to jest popularne, że aż tyle jest tych zawodów, to tylko świadczy o tym, jakie możliwości ma ta dyscyplina, jak wiele osób już ćwiczy. My jesteśmy otwarci na współpracę z każdym, nie chcemy odcinać się od kogoś.
Tak.
Bardzo chętnie nawiążemy współpracę z Almą, z innymi organizacjami i możemy współpracować dla dobra polskiego MMA. Nie chcemy na nikogo się
Natomiast myślę, że tak jak kluby sportowe, że w Poznaniu jest Lech, w Warszawie jest Legia, że to po prostu każde miasto zasługuje na potężną galę i potężne lobby, które dba o zawodnika. I myślę, że w Poznaniu my tak też próbujemy po prostu troszeczkę zaistnieć. Myślę, że to się udaje, nie?
Znaczy my już istniejemy w Poznaniu, nie? W świadomości kibiców, zawodników i ten już myślę, że istniejemy.
No tak, bo jeszcze pamiętasz, że były gale w Pulsarze, jeszcze były tego, no to tego się działo bardzo dużo, tak żeby dojść do tego punktu, w którym jesteśmy, to Państwo nie zdajecie.
Teraz będziemy próbować. To jest 10 lat pracy, nie? Od 2003 roku to jest 10 lat pracy.
I każdy organizator, który organizował galę, bo organizatorzy gale się zmieniali, no to po prostu nie dość, że się napracował, to jeszcze wtopił dużo pieniążków. I ci, co teraz zostają, to są tak naprawdę osoby, które się nie zniechęciły, nadal wierzą w to, co robią i robią to w tej chwili nie tylko dla pieniędzy, ale dlatego właśnie, że mają jakąś pasję. Ale myślę, że dochodzimy do takiego sukcesu, bym powiedział, no bo przyjazd 300 zawodników to jest bardzo duża liczba. To są też sponsorzy, są też nagrody, przed nami wspaniałe widowisko.
No właśnie, bo wspomniałeś o wtapianiu pieniędzy. Tak naprawdę, co jest największą trudnością przy organizacji takiego eventu? Czy to właśnie...
Jest milion trudności, na które trzeba zwrócić uwagę i tutaj tak, dużo szczegółów różnych i jak trenujący sporty walki, każdy musi pokonywać te przeciwności każdego kolejnego przeciwnika i my też w wysoko uniesionej gardzie idziemy do przodu i zawsze jest albo większy problem, albo mniejszy, ale z każdym trzeba sobie poradzić.
Strasznie dużo szczegółów i
Na tą chwilę, jak widać, organizujemy już kolejną edycję, więc sobie z tym radzimy. Nie, trudno tutaj wymieniać, nie? Bo to jest naprawdę, myślę, że temat na osobną zupełnie rozmowę. Na tą chwilę mówimy tak, jesteśmy rozpędzeni i nic nas nie zatrzyma. Nie?
myślę, że nieważne z którego miejsca zaczynasz, ale w którym miejscu kończysz, a jestem pewien, że za 5 lat Panteon 30 czy któryś to już będą fajerwerki.
To jest jeszcze kilka informacji dla kibiców. Jeśli ktoś chce przyjść, oglądać, no jeszcze nie jako osoba czekająca na swój występ na macie, ale właśnie jako...
No to głównie jest dla kibiców, bo wiadomo, że kibiców będzie więcej niż zawodników, to temu ma służyć.
Tak, no to jest, ja cały czas to wszystkim powtarzam, z kim bym nie rozmawiał i z jakim trenerem bym nie rozmawiał, że wszyscy idziemy na jednym wózku.
Albo ten wózek będziemy pchać razem, albo będziemy sobie go przeciągać i nigdy nigdzie nie dojedziemy. Żeby ten wózek jechał, to musi się nałożyć kilka czynników. Nie? I musimy razem współpracować dla dobra tego MMA, ponieważ jeśli razem będziemy pokazywać dobre MMA, to będzie więcej publiczności na trybunach. Jeśli będzie więcej publiczności na trybunach, to będzie więcej ćwiczących w klubach, bo każdy, który przychodzi na trybunę, jest potencjalnym zainteresowanym ćwiczącym sporty walki. Jeśli będzie coraz więcej ćwiczących i coraz więcej ludzi na trybunach, to będą też sponsorzy, będzie coraz większe zainteresowanie. Jeśli pominiemy któryś z tych punktów, no to zawsze, no to będziemy z powrotem cofać ten wózek. No i dlatego ja mówię, tak jak tutaj wcześniej wspominałem, wszystko zależy od nas, tych, którzy siedzą w środowisku MMA, od trenerów, od zawodników. Jeśli będziemy ze sobą współpracować, rozmawiać, to o publiczność się nie będziemy martwić i nie będziemy się martwić o organizację takich imprez. A jeśli będziemy mieli różne zdanie, nie każdy, i będziemy przepychać pomiędzy sobą ten wózek, no to zostaniemy tylko my z Pawłem.
Czyli krótko mówiąc, w jedności siła.
Tak, dokładnie.
Przed Państwem wspaniałe walki, wspaniała gala. Zapraszamy 16-17 listopada na salę AWF-u, ulica Drogi Dębińskie. Grzegorz, bardzo Ci dziękuję.
Ja również.
Dziękuję bardzo, Michał, za piękny wywiad.
Dziękujemy. I zapraszamy i publiczność, i zawodników do współpracy. Przyjdźcie i zobaczcie dobre show.
Chodźcie z nami. To nie ostatni wywiad z serii przedstawiających postacie związane z galą Panteon Mistrzów i Wieczór Sportów Walki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
To jest bitwa. MMA Poznań znów w klatce na wojnę. Jedziemy.